Cześć, to ja Błażej. Dzisiaj do klubu teamu dołączy nowy członek.
Cześć, to ja Nikodemix.
Kamosek.
Nikodemix! Wpadajcie na mój kanał na TikToku Armia Nikodemix. Wy również możecie dojść do armii. Yy, no i ewidentnie no... Zaczynajmy ten filmik.
I wpadajcie na TikToku do Kaczuzia dwadzieścia cztery.
Dobra, to teraz chłopaki będą grały w meczach, ja będę nagrywał.
E, nagrywaj.
Muszę trochę uważać, nie?
Ale pamiętam, moją, moją twarz nie nagrywaj.
No tak, będę,
Bo mi się mama nie zgodziła.
będę wam pokazywał, aby wasze nogi.
A bo chcesz, to nagrywaj, bo nikt, bo nie pokażę temu tego mojej mamie.
Nagrywać?
Nie.
To dobra, chcesz czy nie chcesz, bo nie wiem, w jaki sposób nagrywać. A ty, Błażej?
Ej, a wy umiecie robić?
Możesz nie nagrywać.
My, wy umiecie robić?
Dobra, to będę nagrywał tylko Błażeja.
Wy umiecie, ale...
Kacuś. Biegną. Dobra, muszę niestety zasłonić twarz Nikodemowi i strzelili właśnie. Podajcie armię Nikodemix, nie żaden kamusek. Błażej wykopuje. Wow, jak poleciała. Błażej, co za ujęcie. Jak to skomentujesz? Dobra. Ej, no młody. I kop. Tam, dobra. Błażej, no jak skomentujesz to, że doszłem w końcu do tego teamu?
No fajnie, bo już trzy osoby doszły, więc jest ogólnie fajnie.
Jest git, tylko wiesz, ze mną to możesz częściej nagrywać filmy. Ja nie jestem taki, że tylko ze mną jeden film i koniec.
Błażej. Ała.
Nie, Błażej? Ja nie jestem taki, że aby ze mną jeden film. Ze mną jak już jest film, to musi być przynajmniej co trzeci. E, no wiesz, nie, nie zawsze masz czas, nie? To może jutro, nie, nagramy drugi filmik ze mną, co?
Ej!
Co?
Ej, a jakbym ja pokazał twarz na YouTubie, to bym się wybił.
A mamy takie same.
To bym się wybił na TikToku?
Możliwe.
Ej, ręka!
Nie znam się. A co?
Bo chciałbym mieć więcej obserwacji.
Dobra.
Ej, to może czas pokażesz kiedyś moją twarz?
Może to być dzisiaj, może to być jutro, może to być pojutrze.
Nie, to może dzisiaj. I ty włączyłeś jakiś telefon któryś.
Dobra, to nie wiem. To Kaczuś, chcesz teraz pokazać twarz? Co?
Ja ostatnio w Fei piłka ciągle wylatywała poza boisko.
No tak i właśnie przez nią sobie skręciłem kostkę.
Nie skręciłeś, bo...
Znaczy nie skręciłem, tylko sobie wybiłem palec. No tak można powiedzieć. Nie jest w gipsie normalny palec, tylko trochę wybity i trochę mnie boli.
No bo ja chciałem ci odebrać piłkę, ja tak prosto ci zasadziłem tą piłkę.
Au. No my w tym samym czasie kopnęliśmy piłkę.
No, mnie nic nie boli, ale za to jego tak.
No bo on jest przyzwyczajony do takich piłek. A ja to co? Dobra, no nie wiem, Błażej. Może by to było na tyle, co?
Ciul! Jak wydupił.
To dobra. To pożegnania od Nikodemiksa.
Kaczusia dwadzieścia cztery. Nara.